Cześć kochani, witam cieplutko na moim kanale. Dziś mam dla Was ulubieńców, ulubieńców miesiąca marca. Mam kilka rzeczy, które fajnie się u mnie sprawdziło i myślę, że są godne polecenia. Zacznę może od produktu do włosów. Jest to produkt, jak widzicie, z Marion. Pojemność jest ma sto trzydzieści mililitrów. Jest to produkt, który ma pomagać nam właśnie dodać objętości włosom. Jest to również termoochrona. No jak wiecie, ja włosy myję codziennie, codziennie suszę suszarką, więc taki produkt, który będzie troszeczkę pomagał, żeby te włosy się tak nie przesuszały, jest jak najbardziej wskazany u mnie. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że rzeczywiście produkt fajnie sobie radzi z uniesieniem włosów u nasady. Jak wiecie, że im włos dłuższy, tym jest bardziej ciężki, robi się tutaj oklapnięty na górze. Natomiast po spryskaniu włosów tym sprayem włosy rzeczywiście są delikatnie uniesione u nasady, nie przytłuszcza, nie obciąża mi włosów, delikatnie pachnie. Jedyne, co mnie denerwuje w tym produkcie, to jest ta pompka. Jak możecie zobaczyć, ona jest taka trochę dziwna. Natomiast powinna ona taką fajną mgiełkę nadawać. Czasami jej się zdarza takie siknięcie, więc nie jest to zbyt przyjemne, jak się poczuje na skórze. Natomiast sam produkt bardzo fajnie się u mnie sprawdza. Niewiele mi już go tutaj zostało, ale oczywiście kolejne opakowanie już mam zakupione. Kolejną rzeczą, jaką tutaj mam, która fajnie się u mnie sprawdziła, to jest peeling z Garniera i on jest do skóry normalnej mieszanej. Jest to spora pojemność, bo tu jest aż sto pięćdziesiąt mililitrów. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że ja z tej serii właśnie z winogronami miałam i tonik, i żel, i mleczko. Wszystkie te produkty super się u mnie sprawdzały, więc postanowiłam, że próbuję jeszcze sobie właśnie peeling do twarzy. Ja mam go w tej chwili już połowę zużytą, także całkiem, całkiem sporo. Delikatnie pachnie, właśnie tak owocowo. Konsystencja jest biała, te granulki nie są jakieś ostre, są właśnie fajne, okrągłe, delikatnie peelingują skórę. Nie jest to taki mocny zdzierak jak na przykład Kąt czy peeling szafirowy z Daxa, natomiast jest dużo łagodniejszy, ta konsystencja jest kremowa. Fajnie oczyszcza buzię, ja go stosuję oczywiście dwa razy w tygodniu. No i myślę, że jak go skończę, to się jeszcze u mnie pewnie pojawi w pielęgnacji. Kolejną rzecz, jaką tutaj mam, to jest balsam do ciała z Avonu, z tej serii Incadence. Jest to balsam mocno perfumowany, nie jest to jakiś typowy nawilżający balsam. Natomiast wiecie, że ja balsamy perfumowane bardzo lubię. Od czasu do czasu właśnie sobie kupuję taki produkt, żeby skóra mi fajnie pachniała. Pojemność jest tutaj sto pięćdziesiąt mililitrów, no i oczywiście on już jest też na wykończeniu, niebawem po prostu uderzy do denka. Także produkt u mnie się fajnie sprawdza, delikatnie pachnie na mojej skórze dość długo, fajnie się wchłania, nie ma takiej tłustej, lepkiej warstwy, bo ja tego bardzo nie lubię, jak mi na skórze zostaje. No i myślę, że jak będzie znowu w katalogu w takiej jakiejś fajniejszej cenie, to myślę, że się na niego skuszę. Kolejną rzecz, jaką tutaj mam, i to jest krem do pielęgnacji twarzy. Jest to produkt, który zakupiłam właśnie przez internet.
Jest to rosyjski kosmetyk, pojemność jest tutaj czterdzieści mililitrów. On ma zawartość ekstraktu z aloesu i muszę Wam powiedzieć, że to jest produkt, który doskonale nawilża skórę. Jak wiecie, ja miałam ostatnio problem właśnie z przesuszoną skórą. Bardzo mocno coś mi właśnie wysuszyło, uczuliło, dlatego szukałam jakiegoś produktu, który wspomoże mnie i będzie nawilżał fajnie skórę. Krem delikatnie pachnie. Muszę Wam powiedzieć, że nakładając taką troszeczkę grubszą warstwę, trzeba nad nim popracować, dlatego że dość długo się wchłania, ale jego trzeba właśnie wmasować do momentu wchłonięcia. Później jak się wchłonie, to buzia jest fajna, aksamitna, taka właśnie nawilżona, nie ma uczucia ściągnięcia. Także ten krem kosztował około pięć złotych i naprawdę jak dla mnie to jest rewelacja. Też już go całkiem sporo tu zużyłam, dlatego że ja mówię, grubszą warstwą go nakładałam tylko na noc, dlatego że na dzień mam po prostu inny krem z filtrem. Wiadomo, w tej chwili już jest znacznie cieplej, więc trzeba troszeczkę inne kremy na dzień pod makijaż nakładać. Natomiast ten na noc, jak dla mnie, rewelacja. No i mam jeszcze trzy kosmetyki kolorowe. Pierwszym z nich to jest puder, jak widzicie, z Rimmela. Ja mam w kolorze zero zero jeden, czyli transparentny. Jak dla mnie mistrzostwo świata, ale nie wiem dlaczego dopiero teraz pojawił się w mojej pielęgnacji właśnie kolorowej. Super puder, idealnie matuje moją skórę. Ja go używam właśnie w ciągu dnia do poprawienia sobie makijażu. Delikatnie nakładam pędzlem, żadnym puszkiem, ja takich rzeczy nie uznaję. Oprószam właśnie buzię, fajnie makijaż długo się trzyma, nie nadaje on kolorytu, bo to jest kolor transparentny, nie zapycha mnie, nie mam efektu ciastka na twarzy, także myślę, że ten po prostu zastąpi mój ulubiony puder z Vipery. Jedyny mankament to to, że nie ma lusterka, no ale niestety lusterko muszę nosić osobno, ale puder jak dla mnie jest po prostu świetny. Kolejną rzecz, którą tutaj mam, i to jest pomadka z Catrice. To jest pomadka, którą mam właśnie w tej chwili na ustach. Jest to kolor zero trzydzieści Ginger i Fred. Bardzo fajne ma opakowanie, jak widzicie, jest w takim kolorze właśnie ciemnego, brudnego różu. Ja lubię takie kolory, one się fajnie u mnie utrzymują na ustach, fajnie podkreślają mój kolor naturalny. Podoba mi się opakowanie, bo jest takie klik, jak żeście słyszeli, dość fajnie wygląda. Nie jest to pomadka duża, muszę Wam powiedzieć, bo tu jest tylko trzy i osiem dziesiątych grama, czyli całkiem, całkiem mało w porównaniu do innych pomadek, gramatura jest mniejsza, ale w sumie dobrze, bo szybciej się taką pomadkę zużyje, nie będzie stała w, w łazience czy w kosmetyczce leżała, nie będzie jełczała. Świetna pomadka, super właśnie, fajnie wygląda na ustach, regularnie się zjada, nie ma takiego efektu obrąbku na ustach, czego ja nie bardzo lubię. Także te pomadki z Catrice mogę Wam spokojnie polecić. I mam jeszcze jeden produkt z Catrice i to są cienie. Cienie, do których ponownie powróciłam. Ja ostatnio mam coś fazy właśnie na takie jaśniejsze kolory i ja mam tu w kolorze zero dziesięć tą paletkę. Jak możecie zobaczyć, Jest całkiem, całkiem spore już zużycie. Ostatnio się dobrałam o, do tego ostatniego, to jest taki typowo beżowy odcień. Oczywiście tu jest srebrny i złoty, tu w kamerze no niestety za wiele nie zobaczycie. Natomiast te dwa pierwsze cienie ja używam właśnie do rozświetlania wewnętrznego kącika oka, a także długo, długo mi to zejdzie. Natomiast jak widzicie, ten już środkowy dotknął denka, tu następny też już jest spore wyżłobienie, także myślę, że po kolei będę zużywała te wszystkie cienie. Fajnie się trzymają, nie ma jakiegoś takiego efektu osypywania się, nie podrażniają moich oczu, nie pieką mnie oczy, nie mam zaczerwienionych powiek, także, czy gałek ocznych, także ja jestem zadowolona. Oczywiście widziałam, że wyszła nowa paletka z nowymi cieniami, no ale będę twarda i najpierw zużyję te, zanim kupię kolejną. Kochani, to by było na tyle. Kilku ulubieńców, jak widzicie, z niektórych z nich na pewno powrócę, bo jestem zadowolona. A dzisiaj, kochani, to by było na tyle. Żegnam się z Wami cieplutko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!